Witajcie, rodacy. Dzisiaj przedstawiam Wam kompletny zestaw dla początkujących, czyli gogle, radio, dron, a nawet baterię. Zobaczcie, czy warto kupić F P V Whoop Racing Starter Kit dwa. Tak wygląda opakowanie całego zestawu, no i jak widzicie, wiele się z niego nie dowiemy. To po prostu pudełko w barwach producenta. Po jego otwarciu wyłania nam się bardzo dobrej jakości etui, te jest twarde, a jego tekstura widać, że jest klasy premium, a dodatkowo ma logo Beta F P V. W środku ujrzymy wszystko, czego nam potrzeba do latania, a dodatkowo te rzeczy mają konkretne przegródki, więc wszystkie te elementy nam nie latają i nie obijają się podczas podróży. Co dokładnie tam mamy? Dwie antenki, które od razu wywalcie do śmieci, bo to chłam, a kupcie normalne. Jest kabelek mini U S B, który służy między innymi do ładowania baterii w goglach. Są cztery zapasowe śmigła, gdy w coś dronem mocniej przywalimy. Są dwie baterie jeden S o pojemności trzystu miliamperogodzin. Jest ekstra urządzenie dwa w jednym, bo nie dość, że ta czarna skrzynka na U S B naładuje dwie baterie naraz, to dodatkowo możemy nią sprawdzić, jaki jest stan baterii i jako że ma wbudowany mały ekranik L C D. Oczywiście znalazła się instrukcja obsługi w języku angielskim i chińskim, no a ta jest konieczna do przeczytania, jeżeli nigdy nie mieliście takiego dronika. W środku znajdziecie również radio, a konkretnie model Lite Radio dwa, no i jest to w tej cenie najlepszy kontroler na dzień dzisiejszy. No bo leży w dłoni idealnie, a jego wielkość to coś a la pad od Xboxa czy PlayStation, więc w sam raz. Spasowanie elementów jest również wzorowe, a jakość plastików jak na tą cenę jest świetna. Warto również zwrócić uwagę, że z tyłu konstrukcja jest wyprofilowana, jak i ma taką tarkę po lewej i prawej, co znacząco wpływa na komfort użytkowania, jak i moc chwytu. Te radio bowiem trzymamy pewnie, no i nic nam nie przeszkadza, gdy operujemy drążkami. Te dodatkowo chodzą płynnie i bez zarzutu. Oczywiście nie są to hale, ale do takiego tiny whoopa to to, co tutaj Beta F P V umieściła, w zupełności nam wystarczy. Jeżeli chodzi o funkcjonalność, to na dole mamy port na kabelek U S B i tak dzięki temu możemy radio połączyć z naszym komputerem i latać na symulatorze, a po prawej jest wtyk dla naszych słuchawek. Switchy mamy łącznie cztery, po prawej i lewej stronie po dwa. Na dole są dwupoziomowe, a na górze mamy trzyetapowy przełącznik. Po środku, poza drążkami, jest tylko włącznik i wyłącznik. No i będąc szczerym, do takich mikrusów więcej nic nam nie potrzeba.
Natomiast by latać tym sprzętem prawidłowo, potrzeba gogli. No i tutaj ponownie jestem mega zdziwiony, że w tej cenie otrzymujemy świetne kubełkowe gogle, a dokładnie model V R zero jeden. Te są dobrze wykonane, mocne i wygodne, aczkolwiek z tym to już kwestia tego, jaką mamy twarz, no bo jak jakąś kwadratową i wychodzącą poza normy, no to logiczne, że możemy czuć jakiś dyskomfort. O komfort również dba tutaj miękka, taka szara pianka, która będzie okalała naszą twarz. Ekstra, że funkcji tutaj mamy tyle, co w pełnoprawnych goglach z wyższej półki, czyli mamy auto wyszukiwanie kanałów, jak i poszukiwanie ręczne. Jest przycisk R E C, czyli mamy nagrywarkę D V R. Fajnie, że w środku znalazł się akumulator dwa tysiące miliamperogodzin, a ten ładujemy poprzez kabelek U S B. Nie zabrakło wejścia dla słuchawek, głośnika, no i oczywiście jest menu, a tam sobie ustawimy saturację, kontrast i inne podstawowe rzeczy, jeżeli chodzi o obraz. Natomiast ja tego nie ruszałem, no bo kubełki te przyszły bardzo poprawnie skalibrowane i nie miałem potrzeby tam wchodzić. Po bokach mamy trzy wcięcia na pasek. Ten jest elastyczny i regulowany, więc niezależnie jaką macie głowę, no to te gogle dzięki niemu będą wam na głowie leżały po prostu wygodnie. Jedyne co mogę im zarzucić to to, że wcięcie na nos jest za duże, no i tam trochę światła, które jest na zewnątrz, przedostaje się i do środka. Tutaj szczelność mogłaby być trochę lepsza, no ale po paru lotach nie będzie wam to i tak już przeszkadzało. Tak wygląda sam dron i jest to naprawdę najprostsza konstrukcja latająca, jaką można zbudować czy kupić. Na szczęście nie mam się tutaj do czego przyczepić, jeżeli chodzi o jego budowę czy złożenie. Wszystkie kable od silników są ładnie poskręcane, dokładnie tak jak i Wam to mówię ja w serii z cyklu jak zbudować drona. Plastikowa obudowa naokoło jest mocna i elastyczna i już teraz Wam zdradzę, że przetrwa nie jeden upadek. By dostać się do elektroniki, trzeba rozkręcić dwie śrubki od góry. Pod spodem znajdziemy zaledwie jedną płytkę, która ma wszystko, czyli F C, E S C, V T X i odbiornik, a osobno jedynie jest kamerka o rozdzielczości osiemset T V L. No to co? Nie pozostaje mi nic innego jak podpiąć baterię i zabrać na loty próbne. Sam jestem ciekawy, jak to lata. No i tak, pobawiłem się nim trochę i oto moje spostrzeżenia. Nie ma tutaj Betaflighta, a jest jakaś podróba, ale na szczęście mamy dokładnie wszystkie takie same opcje i funkcje, czyli zmiana P I D-ów, ratów, ustawienia V T X-a i tak dalej.
Wszystko to robimy poprzez O S D w identyczny jak w innych konstrukcjach tego typu sposób. Jeżeli chodzi o loty, to mamy wgrany tutaj tryb acro, level, jak i race. No i tutaj jeżeli macie jakiekolwiek pojęcie o dronach, no to nie ma tutaj nad czym dyskutować. Warto natomiast zaznaczyć, że w trybie level dron jest stabilny, a jego raty są powolne. To jest idealny tryb dla kogoś, kto pierwszy raz z takim tiny whoopem ma do czynienia. Po przełączeniu na acro czy race, ten mały pierdek pokazuje naprawdę sporo mocy i agresji. Ja aż byłem tutaj w szoku, jak to lata. Oczywiście pamiętajcie jedną rzecz. Mamy tu silniki szczotkowe i małe, więc turbulencje, jak będziecie przylatywać wolno i blisko niektórych obiektów, będą odczuwalne. No i wtedy musicie radiem kontrować, no ale to jest normalne. Cały ten zestaw kosztuje pięćset złotych, no i w tej cenie mamy wszystkie potrzebne elementy do latania F P V, a patrząc na jakość zarówno gogli, radia czy drona, to jest to świetnie wyceniony sprzęt. Dla kogo on jest? No, na pewno dla osób początkujących, które nie chcą wydawać minimum dwa tysiące na pełną pięciocalówkę, a chcą poczuć malutki przedsmak możliwości, co by było, gdyby faktycznie te hobby im podpasowało. Jeżeli chodzi o wady, to jako takich tutaj nie widzę, patrząc na stosunek jakości do ceny, ale na sto procent przy zakupie tego starter kitu będziecie musieli również dokupić lepsze anteny do gogli, bo te dołączone do zestawu są po prostu słabe, no i zasięg naszej wizji za murami czy obiektami jest kiepski. Poza tym większych minusów nie widzę. Oczywiście, jeżeli macie jakieś pytania, to śmiało walcie komentarze. No i cóż, tym oto optymistycznym akcentem zakończymy program. Dzięki serdeczne za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.